Wszystkim witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, a to jest kolejny odcinek z Lord of Universalis. Nie było odcinka 2 dni, przez ostatnie 2 dni, dawałem o tym info na Facebooku, więc jeśli ktoś nie wiedział o tym, to polecam zalajkować mój Facebook. I tak w ogóle to minęło kilka lat, ponieważ byłem zajęty pewną rzeczą i... Ej, słyszeliście to? Czy to był głos Saurona? O tak. Dużo osób pisało, żebym to zrobił. Chcieli Mordor, chcieliście Mordor. No to macie Mordor i pewnie teraz ten Mordor mnie zje po prostu. Bo to jest jedna wielka maszyna do podbojów. Ten Mordor po prostu zniszczy wszystko, więc to, co było przez ostatnie kilkanaście, kilkadziesiąt odcinków, to była tylko rozgrzewka. Bo teraz czas na Mordor. I jego piękne idee. 150% więcej force limitu. 40% tańsze utrzymanie wojska. Autonomia miesięczna mniejsza. Manpower większy o 50%. Odzyskiwanie manpowera plus 20%. Wyczerpanie wojenne mniejsze miesięczne. Lepsza artyleria oraz piechota. Tańsze zmienianie kultury oraz tańsze korowanie. Jednym słowem naprawdę bestia do podbijania, która zjada już cały Nurn i kilka mniejszych państewek dookoła siebie. Jest to po prostu jeden wielki klocek, który no niedługo będzie z nami walczył na pewno. Trzeba się na to przygotować. W międzyczasie tak w ogóle mój sojusznik wypowiedział wojnę swoim sąsiadom i no niestety do tej wojny dołączyłem. Więc no teraz trzeba po prostu to wszystko podbić. Ale pokażę wam jedną rzecz. Że może wam się nie wydaje, że ten Mordor jest taki duży, ale on ma teraz już 261 tysięcy force limitu. Jego wojsko jest bardzo tanie, on bardzo mało hajsu wydaje na to wojsko. Innym słowem, on może srać po prostu wojskiem. Co prawda to wojsko może nie jest jakieś dobre, bo nie ma żadnych plusów do morali, dyscypliny w ideach, ale tak czy siak, on już ma ideę defensywnej quantity, więc jednym słowem jeszcze więcej wojska, jeszcze więcej morali i tak dalej, więc jednym słowem Mordor po prostu nas zmiażdży. Dobra, no trzeba się przygotować na niego, dlatego też trzeba podbijać wszystko, co się tylko da. Może jakiś sojusz nawet z elfami, tylko po to, żeby podbić Mordor, nie wiem. Nie chcę brać za bardzo sojuszu z elfami, ale bardzo możliwe, że będę do tego zmuszony, jak tylko Mordor się jeszcze bardziej rozwinie. Ciekawi mnie to, czy zaatakuje Gondor, bo przeważnie patrzę na to, że on przecież ponad Gondorem ma, on już teraz ma dużo, dużo więcej wojska, dużo więcej wojska od Gondoru. On co miesiąc tego wojska będzie miał coraz więcej. No już ma 137 tysięcy, on rośnie, rośnie po prostu w siłę. Musimy jak najszybciej zwiększyć ilość swojego wojska, dlatego też cały hajs, wszystko będziemy musieli wydawać na budynki do force limitu. Wszystko, co tylko się da, żeby po prostu potem utrzymać armię, którą będziemy musieli rozwalić właśnie, jeśli chodzi o naszego przeciwnika. Widzę, że moja armia tutaj rozwaliła jakąś armię naszego wroga wspólnego, więc musimy teraz jak najszybciej tutaj wszystko ładnie je rozwalać. Widzę, że tutaj wbije się w jakieś 2000, więc dawać jak na szybkości wszystkie tutaj te wojska musimy rozwalać.
Tutaj widzę jakieś bunty mam tak w ogóle. Gdzie jest Baruk Ubizar? Jest niedaleko, niech się połączy z tą 5000. I niech leci, niech leci, niech rozwali naszego wroga. Nasz dziedzic na generała poszedł, więc możemy lecieć i rozwalić te 18 tysięcy. Tu jakaś mi flota się zbudowała, tak w ogóle kory też zbudowałem, znaczy z kory, state'y. State'y zbudowałem, dlatego też mam dużo do skorowania. Ogólnie ogarnąłem trochę kraj, chociaż nie wszystko do końca tak, jakbym chciał. Ale tu coś mniej więcej jest, teraz bardzo dużo nawracam też. No i kurde, sami tego chcieliście, sami chcieliście, żeby był Mordor. O, więc no... O kurde, będzie nieźle, będzie nieźle. Dobra, na razie musimy skończyć tą wojnę, a potem zastanowimy się, co zrobić z Mordorem. Czy pogodzić się z naszym przeciwnikiem, naszym rywalem Gondorem, bo na pewno teraz... A, to nie moja wojna, <laughs> nie moje wojsko. Na pewno teraz Gondor będzie bardzo, bardzo dużo walczył z Mordorem, bo jak widzicie tutaj już są obok siebie Minas Ithil, Cirith Ungol, nawet Czarna Brama już funkcjonuje, więc powoli, powoli się dzieje i oczywiście Barad-dûr i Sauron, oko Saurona, tam już widać z daleka na tym obrazku, że jest, w ogóle słyszeliście go, że już nas widzi, <laughs> I see you, więc teraz będzie naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo ciężko. Tym bardziej, że my niedługo możemy mieć tutaj jakiekolwiek granice z Mordorem. Tutaj oczywiście jest Wasteland, więc dopiero gdzieś z tej strony, czy z tej strony będziemy mieć z nim granicę, ale już niedługo tak się właśnie stanie. Dobra, mamy tutaj wojnę, ale myślę, że tą bitwę wygramy bez problemu. Tak, wygraliśmy ją. No tu ogólnie jest bardzo mała wojenka. Jak widzicie, on już ma low, więc szybko go pokonamy i zaraz wrócimy do normalnego stanu rzeczy. Dobra, co tu się w ogóle dzieje? Muszę to skorować wszystko, żeby mi force limit podszedł. Ja w ogóle nie mam force limitu maksymalnie, 140 tysięcy, gdzie Mordor już w tym momencie ma 274 tysiące i 155 tysięcy wojska. Ja się obawiam, że ja mogłem mu dać za duże idee, ale o to chodzi, żeby było ciężko, żebym ja musiał wołać swoich sojuszników, żebym musiał Fangor, Żelazne Wzgórza, może nawet sojusz z elfami, żeby pokonać największe zło tego świata, czyli Mordor. Po prostu Lukas pewnie się już cieszy, bo on bardzo, bardzo chciał, żebym <laughs> grał też Mordorem wcześniej. On chciał Mordor, więc no masz Mordor, Lukas, więc teraz pewnie Mordor będzie wszystko rozwalał. Dobra, wojna się zakończyła i no... Nasz sojusznik bardzo dużo zabrał, będziemy musieli jakoś tutaj, nie wiem, wszystko to rozegrać, potem może nad sojusznikiem walczyć, żeby tę ziemię odzyskać, bo my też tę ziemię chcemy. Mamy tutaj co? Remove Urgat. Gdzie jest w ogóle Urgat? Czy to jest to? To jest to. Czy on ma jakieś sojusze? Ma sojusze z tymi. Mniejsza o to, idziemy tą misję zrobić, bo on to chyba nam da manpowera. Tak, to dam na manpower, a manpower musimy odnowić, więc szybko tą misję bierzemy, podchodzimy tutaj i zaraz to z tym skończymy. Dobra.
I szykujemy się na Mordor. Boże, gadam już od chyba 6 minut non-stop. No i trzeba troszeczkę zwolnić tempo, bo po prostu tu się dzieją rzeczy niemożliwe. Cały czas jeszcze ten zachód nie jest ruszony przeze mnie. No tyle do zrobienia. Nie wiem, co kolejne, co kolejne. Każecie mi Balroga stworzyć? Barloga, no po prostu, dobrze to powiedziałem? Zawsze sobie mylę, czy na początku jest ry czy ly. Mniejsza o to. No nie, a to było nawet zajebiste, jako największy przeciwnik, bo w sumie on był nazywany z, czekajcie, przekleństwo Durina? Chyba tak. Chyba coś takiego, dobra, mniejsza o to. Uff, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No, sam atakuje. Dobra. Po prostu chcę tą misję <laughs> zrobić. Nie, nie będę wołał sojuszników, co... Na pewno nie. Dobra, podbijajcie to szybko i musimy tu wrócić na jakieś takie dobre tempo, po prostu podbijanie i tak dalej, bo ten Mordor mnie trochę wybił z rytmu. Ciekawe, jakie jego pierwsze ruchy będą. Gwarantuję niepodległość komu? Tym. Całemu temu krajowi. Ja nie mogę, jeszcze niech sojusz sobie z nim weźmie. Oj, będzie się działo. Będzie się działo. 24. militarna technologia, gdzie ja mam 23. No jeszcze w technologii mi wyprzedza, gdzie on ma 160 tysięcy wojska, Boże! Ja chyba mu za <laughs> dużo tego force limitu dałem. I zbyt tanie wojsko, bo on teraz, on naprawdę utrzymuje to wojsko bardzo, ale to bardzo tanio. Oj, kurde. Dobra, wiecie co, na razie? Na razie to ja to zrobię tak. Zrobię tak i zrobię tak i zbieramy hajs, zbieramy hajs. Stoimy, zbieramy hajs, bo hajsu nam potrzeba dużo. Musimy budynki do force limitu pobudować w całym kraju. Oczywiście o te budynki, które kosztują 200 parę. A to dlatego, że one dają 2 force limitu, a musimy force limit naprawdę bardzo, bardzo podnieść. O prestiż, chęcią przyjmę. Przyjmę wszystko, co się da, bylebym tylko mógł w końcu potem stanąć tego przeciwko Sauronowi. I to tak normalnie. W ogóle Saurona stworzyłem? Jest, tak. Król Sauron, sługa Morgota. I Sauron drugi. Wiem, że to trochę dziwne, ale nie wiem, jak go nazwać dziedzica Saurona, bo gdzie tu dziedzic Saurona by miał? A czy dziedzica? O kurde. Dobra, wracamy. I muzyczka się włączyła. Nie, nie będę wogował teraz. Nawracamy, nawracamy cały czas. W ogóle, czy jest ta idea? O właśnie, o to chciałem. Wiem, ja mówiłem, zbieram hajs na te force limit, a tutaj biorę jednostki, tak, potrzeba mi to w tym momencie, bo też chcę to nawrócić wszystko na jedną słuszną wiarę krasnoludów. Tak w ogóle tutaj orkowie, widzicie, już prawie w ogóle na mapie orków nie było, a teraz znowu powstały orki, które muszę po prostu rozwalić. Nie możemy pozwolić żadnym orkom zostać na tej mapie, dlatego też jak tylko dam radę, to od razu tam będę atakował.
Dobra. Mam bez fokusu, tak? Dobra. Quality, tu quality musimy skończyć i ten Infantry Compatibility wziąć, bo my musimy nadrabiać jakością wojska. Tak jak Sauron ma tutaj w pizdę wojska, po prostu w jedną wielką armię, to my musimy tutaj jakością wojska więcej morali, więcej wszystkiego innego. Ale no nie będzie na pewno łatwo, na pewno nie będzie łatwo. Mogę kolejną nie wiem, mogę, a dyplomatyczną, to dyplomatycznej nie chcę, ale mogę kolejną ideę zrobić i tak zrobię, bo ja chcę jak najszybciej sobie quality już skończyć, po to, żebym mógł to wszystko jak najszybciej zrobić, a potem prawdopodobnie kolejne wezmę albo defensywne, ofensywne, żeby mieć po prostu już takie maksymalnie dobre wojsko, albo pójdę w administracyjne, po to, żeby mieć tańsze korowanie oraz oczywiście state'y, plus 5 state'ów, co mi też podniesie potem force limit, bo będę miał więcej state'ów, będę miał mniej autonomii w prowincjach, będzie dużo, dużo lepiej. Kurde, no jest nieźle, jest nieźle, ale jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze kilka budynków, znaczy budynki to zaraz zaczniemy budować teraz. Tu na północy widzę, mam normalne budynki, więc na początku tutaj zbudujmy jak najwięcej się tego da. I budujemy, budujemy jak najwięcej. Dobra. I już myślimy o kolejnych przeciwnikach, których musimy rozwalić. Eryn Galen cały czas na nas czeka, ale jak my zaatakujemy Eryn Galen, to będziemy walczyć i z Lothlorien, i z Rivendell, więc jedna wielka wojna z... Wielka wojna z tymi, z krasnoludami, z elfami musi też powstać, więc już robimy claimy. Już robimy claimy na tych, tych oraz tych, ale ta wojna będzie na pewno do wyczerpania. Bardzo, bardzo długa wojna. My mamy tutaj manpowera 946 na miesiąc. Ciekawe, ile ma Sauron. Pewnie dużo, dużo więcej. W ogóle, czy my mamy cokolwiek Army Tradition? Mamy trochę Army Tradition, już tam rośnie, bo dzięki temu, że mamy z Quality Army Tradition, ale jakbyśmy forty wyłączyli, to będzie lipa wtedy. No, może zostawimy tak, jak teraz jest. Cały czas możemy tą technologię wziąć i sobie wezmę, bo to nam da trade'a więcej, będziemy mieć więcej hajsu, a hajsu nam trzeba i to bardzo dużo. Nawrócone, nawrócone, bardzo dobrze, nawracamy dalej. I tutaj wyłączamy to, włączymy sobie tutaj oczywiście to. I widzę, że tutaj będą kolejne jakieś bunty w Mirkmaer. Co, gdzie to jest w ogóle? Mirk. Okej, jest. Tutaj? Czy ja coś tu ostatnio zjadłem? Chyba tak, nawet autonomię <laughs> zmniejszyłem, Boże. Dobra, w bunty wybuchną, wtedy będę myślał. Na razie sobie najwyżej tam jakąś jedną armię tacham. Zachba... Albo was. O, was, was, was. Baruk Ubizar. Czyli zielony materac, lecisz tam do nich. Chodźmy na razie do Forest Web, a potem się zobaczy. Dobra, porujemy to, ile się da, bo jeszcze tam kilka prowincji zostało.
Odnówmy sobie War Taxy, bo musimy cały czas tutaj trzepać hajs. Bo musimy naprawdę force limit podnieść. Mam już teraz ile? 145, ale to jest tylko 145 do 271 z Mordoru. Na szczęście my chyba zarabiamy więcej od Mordoru, bo on nie ma jakiejś tam idei do zarabiania. 50 zarabia, ale on nie płaci aż tak dużo na armię. Czy da się podpłacić w ogóle wydatki na armię? Chyba nie. A i może to lepiej. A ile mamy manpowera? Mordor 66 tysięcy, dobra. Nad manpower mu rośnie. I ma wojnę już. Już widzicie, pierwsza wojna, pierwsza wojna. Zobaczymy, jak dużo podbije Mordor. Ale już, już zalewa czerwona. Tutaj widzicie, czerwona fala zaczyna zalewać pierwsze państwa. Na początku prawdopodobnie podporządkuje swoje wszystkie państwa tutaj z wschodu, południowego wschodu, a potem zacznie atak na Mordor, a potem na nas. Pewnie będzie chciał podbić Erebor. Wszystko będzie w stanie wojny, ale jak na razie my musimy też przygotować się do tej wojny, dlatego też, jak mówiłem, jak najwięcej, jak najwięcej do budynków, do force limitu, tak żebyśmy mogli mieć tego force limitu dużo, dużo więcej, żebyśmy mogli stanąć w ramię, raczej na równo z Mordorem. Dobra, też możemy zacząć boostować naszą kopalnię Mori, ale boję się, że jeżeli będę boostował cały czas tą kopalnię, to wtedy ona się zawali albo może się nawet nie zawali, tylko będziemy kopać za głęboko, a wiadomo, co siedzi w tych kopalniach głęboko i śpi. I mam nadzieję, że tego nie obudzimy, ale jak na razie potrzeba nam hajsu, więc musimy jak najszybciej to wszystko ogarniać. Dobra. Dawać, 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 dawać. Może w końcu też nasza królowa umrze, a może nie, już ma 191 lat. Chyba się nie da. Chyba się nie da, chyba ona będzie już na zawsze. Czemu Fangor ma tak mało wojska? To mnie trochę boli też, bo autonomii ma strasznie dużo wszędzie prawie. Jakoś sobie da radę, dobra. Lider nam umarł, mniejsza o to. Dobra, możemy skończyć tą wojnę, niech nam manpower też wraca. Okej. 64 do skorowania, dobra, myślę, że damy radę. Dobra, niech się koruje. O, tak, i manpower musi odnowić się, dobra. Co tu jeszcze mamy? Nawrócono, nawracamy jak najwięcej. Wszystkich, o właśnie, orki najważniejsze, żeby orki wyrżnąć po prostu, bo teraz orki będą ciągnąć do Mordoru. Patrzcie w ogóle, co tu się dzieje, jak on szybko zalewa to. To pewnie tysiące wojsk się przelewa już przez te krainy. O kurde, stworzyłem potwora. Okej, mamy te bunty. I musimy zacząć płacić armii.
Poczekamy oczywiście na morale. I zaraz atakujemy. Dobra. Jeszcze trochę. Tu jest nasz dziedzic, a mamy innego generała? Mamy, dobra. Oj, się muza włączyła. Most, o, w Mori. Jak się ten most nazywał? Khazad Dum. Czyli nie mówcie mi, że tu Balrog mi jeszcze wyskoczy. Bo to już by mnie po prostu zniszczyło teraz. Mentalnie, ja bym nie wytrzymał po prostu, jakby teraz mi Balrog jeszcze wyskoczył. Płomień Udunu, tak? Tak to się nazywał chyba? Jakoś tak, nie wiem, już nie pamiętam. Dobra, mamy hajs, mamy hajs, więc trzeba ten hajs wykorzystywać jak najszybciej. W ogóle, czy mamy gdziekolwiek tutaj opcję zbudować jakieś... O, są 0,26. Kilka takich kopalni mamy. Czy kilka takich manufaktur możemy zrobić. Tu 0,33, o, lepiej. 39. Dobra. A reszta force limit. Tam, gdzie już budynki mieliśmy, na razie budujemy, a potem całą resztę. Dobra, lecimy. Możecie mi dać w komentarzach znać, czy wam się to podoba. Czekajcie, bo tutaj... Da radę? Okej, dał radę. Dać w komentarzach znać, czy wam się podoba to, że stworzyłem Mordor. I czy potem jakby mi się udało Mordor rozwalić, czy chcecie, żebym na przykład stworzył jeszcze raz Smauga, tylko takiego normalnego, z zajebistymi bonusami. I potem wiadomo, w kopalni Mori już naszego ostatniego przeciwnika, o którym dzisiaj już mówiłem. Ale to już od was zależy, czy wam w ogóle się spodoba to, że stworzyłem tutaj Mordor, czy w ogóle, że cokolwiek w save'ie stworzyłem, bo wiadomo, że niektórzy na przykład może... Niektórym może się to nie podobać, że cokolwiek tutaj ruszałem i tworzyłem samemu. Ale myślę, że dużo osób pisało, że Mordor stworzył, tylko nie wiem, czy aż takie duże coś myśleliście, że stworzę. No ale ej, Mordor ma być duży. Mordor ma być duży i Mordor ma wszystko rozwalać po prostu. Czy ja mogę w ogóle wziąć Mordor na rywala? To jest pytanie. Ja bym chciał wiedzieć. Nie mogę. Na razie nie mogę, na razie mogę mieć tylko Gondor, więc Mordor musi się powiększyć jeszcze bardziej. A on już ma 278 tysięcy force limitu, on już to skończył tą wojnę, skończył. Patrzcie, zjadł. Zjadł i to trochę zjadł tego. I ja się nie będę dziwił, jak on za chwilę wystartuje z kolejnym atakiem. O! Piechota tańsza. Dobrze, to mi się przyda, to mi się przyda. Stabilność sobie tu włączmy. Musimy się jakoś tutaj sprężyć z tym wszystkim. Prawie wszystko skorowane. W hajsu ile skakuje po 45 na miesiąc. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Niech leci dalej. Budujmy wszystko, co się da. Budujmy sobie te wszystkie tutaj manufaktury, o których mówiłem wcześniej. Tu 0,33, dobra. 0,33, super, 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 super. O tak.
To jest co? Rivendell, oczywiście. Mogę w sojusz z Rivendell zrobić na Mordor, ale kurde, ja chcę na razie Eryn Galen skończyć. Ja muszę Eryn Galen skończyć, bo mi się wtedy napis poprawi. Eryn Galen, Eryn Galen, tylko kurde, zdałoby się to jakoś inaczej to zrobić. Czekajcie. Mam pomysł. Jakby wziąć z nimi sojusz i zawołać ich do wojny z Montgram. I potem zaatakować od razu Eryn Galen. To by było. To by było. No chyba, że wielka wojna z elfami. Powiedzcie, dajcie mi znać. Najwyżej potem może jakoś ich po tej wojnie ubłagamy o to, żeby jednak się z nami poszli na wojnę z Sauronem. Bo nie wiem, czy sami damy radę Sauronowi. Co prawda mamy naszego sojusznika, ale to nie jest wszystko. To nie jest wszystko i nie wiem, czy to nie jest za mało. A relacje poprawmy sobie z naszymi monarchiami, bo to jest ważne, żebyśmy my wszyscy razem tutaj byli teraz. Nie może tu być podziałów. Lotan trzeba rozwalić też. To za chwilę najwyżej. Okej, ostatnie koro... A, musimy mieć tego do gościa. Wydamy hajsik, ale na dobry cel. Na bardzo dobry cel. Dobra, budowanie. Już się nam force limit zwiększył, ale musimy mieć tak z 200 tysięcy. Jak oni mają 260 tysięcy. Czekajcie. Gondor. Gondor i Rohan. Wojna z Gondorem i Rohanem. O kurde, ale to co? Czekajcie, czy to jest obrona? Oni zaatakowali. Serio? Zaatakowaliście Gondor? Tak, zaatakowali Gondor. O Boże. No co ja mam teraz zrobić? No chyba trzeba atakować Gondor, tylko tyle, że... Kurde, ci się za bardzo rozrastają. Oni mi tutaj zaraz będą zabierać te ziemię od Gondoru, gdzie ja je chcę. Chyba że zerwiemy sojusz. Ale teraz nie mogę zerwać sojuszu, kiedy Mordor jest obok mnie. I Mordor znów, popatrzcie się, on znowu z tymi ma wojnę. Nie wiem, jak on to zrobił, pewnie prawdopodobnie teraz tym wypowiedział, ale kurde, Mordor ma 182 tysiące ludzi. Ej, ja nie mogę zerwać sojuszu, ja muszę być razem z moimi krasnoludami w jednym sojuszu, bo inaczej no po prostu będzie miazga. Dobra, teraz tak, wszyscy na wojnę, wszyscy na wojnę. To jest wojna przeciwko Gondorowi, przeciwko Gondorowi. I ile mają wojska? Mało mają wojska, więc damy radę. To Gondor już tu prawie nie istnieje tak naprawdę. Ale ruszajmy się w stronę granicy. Gdzie jest moja trzecia ta armia? Aha, tutaj znikła po prostu. Oczywiście nie skończyliśmy naszej misji z Manpowerem, a było już tak blisko, już mi tylko 20 tysięcy zostało, no ale nic. Rywal naszego rywala, z kim mam poprawić? Nie, na pewno nie poprawię z Mordorem stosunków. Mordor, masz insulta, Sauronie, sługo Morgota, zniszczę cię kiedyś, masz tu insulta i jeśli miałeś jakąś matkę, to twoja matka była W sumie nie będę mówił czym, ale trollem. Więc damy radę, damy radę, damy radę. Okej, Rohan już podbijany już jest. To Gondor już jest niczym tak naprawdę. Jak widzicie, Gondor będziemy miażdżyć, bo Gondor ma tylko kilkadziesiąt tysięcy wojska, gdzie my mamy naprawdę wielkie armie, wielkie armie, ale co z tego, jeśli Gondor, raczej Mordor ma ich naprawdę dużo, dużo, dużo więcej. Załączmy taksy. Będzie przynajmniej trochę więcej hajsu przez chwilę. O kurde, musimy w końcu tą technologię wziąć. Czy Mordor już ma 25? 25! Oczywiście, że Mordor ma 25, przecież Mordor będzie nas niszczył po prostu w moralach. O kurde, ja stworzyłem chyba za dużego potwora. Czy ja dam teraz sobie z nim radę? To jest pytanie. Dobra, po pierwsze muszę trzymać na pewno armię wszystkie razem, żeby żadnych tu niespodzianek nie było. Nawracamy cały czas. Okej. Włączmy się też tutaj, albo może nie włączymy się teraz. No nie! Jeszcze traciłem w jakieś... Nie! A się wbiłem. Dobra, weźmy na czwórkę. Ktoś się pytał mnie ostatnio, Wotan, a dlaczego nie zrobili, nie grasz, znaczy nie zmniejszasz czasu w czasie wojny? No bo tak jakoś tak już mam, że często używam po prostu na piątce gram, ale przecież wtedy byś ogarniał bardziej. No to akurat racja. A dlaczego tego nie wiem, to nie wiem. O tak! <laughs> Szansa na dziedzica plus 50%. Ale po co mi po dziedzicu, jak ja mam nieśmiertelną królową, która ma do dupy staty. Przez co bym, raczej jakby nie to, bym pewnie dużo więcej podbijał. No ale nic. Dobra. Ale myślę, że to będzie na tyle. Bo i tak dzisiaj był no po prostu... Oj, świetny odcinek z Mordor powstał. Walczy, ale jeszcze trzeba wam pokazać oczywiście komentarze pod ostatnim odcinkiem. Będę teraz pokazywał na końcu, tak jak Lukas. Na końcu będę odcinka pokazywał, dlatego też ci, co nie chcą na to patrzeć, to po prostu nie będą musiały te osoby. 107 łapek w górę, dzięki wielkie za to. Oczywiście jak możecie, dodajcie łapę w górę i 695 wyświetleń. Może podbijemy dzięki Mordorowi, dajcie łapę za Mordor, 100 tysięcy, znaczy 100 łapek w górę dla Mordoru. Zielony Materac oczywiście tutaj, nie odpowiedziałem jeszcze na komentarze, bo po prostu byłem tak zabiegany ostatnio.
Cześć wszystkim, witam was bardzo
Ale teraz możemy sobie przepatrzeć, najwyżej tak na samym końcu będę patrzył na żywo. Właśnie, Wotan wysłał Baruk, ale tu na pewno, zobaczmy może po pierwsze screeny, bo to na pewno coś fajnego. Rohan. Edoras. Tak, piękny Edoras. Oczywiście, że to Edoras, musi to być Edoras, od razu poznałem. <laughs> Haha, ej, zajebiste. Ej, ja sobie chyba pogram w Lord of the Rings Online, naprawdę. Nie wiem kiedy, ale chyba sobie pogram i zagram sobie Krasnoluda i jak będziecie jakieś widać Krasnoluda Wotana, czy podobny nick, to prawdopodobnie to będę ja, albo jakiś widz, który teraz zrobi taką postać, żebym ja nie mógł zrobić. O tak, Rohan, no od Rohan na pewno odwiedzę.
Ten moment, kiedy Wotan myśli, że królowa mu umrze, ale nie wie, że mod ma wadę, która daje jednego władcy nieśmiertelność. Nowa idea? Chyba wiesz jaka. Diplomatic, zobaczę. Wotan nazwij ich Smocza Straż. Aha, to była chyba ta po krasnoludzku Jungen. Skąd wybierzecie te tłumaczenie, bo na Kazot to mi nie wygląda. Ty lepiej pisz tu, <laughs> jakim krasnoludy wszystko zniszczyły. Dobra myśl. Co powiedzieli jeźdźcy Rohanu na początku ostatniej bitwy? Nie czaję. Wiesz, Wotan, jak to się mówi? Ciesz się z dziedzica swego, bo możesz mieć gorszego. Więc może lepiej nie uśmiechać tego 146, bo zostaniesz 18-letnią kobietę 002. <laughs> Pewnie tak. Wróciłem, nie mogłem oglądać, bo szkoły tego, to fajnie, że wróciłeś. Kamul, jeden z Nazguli, był z Esterlingów. O, ciekawe. Ciekawe, w kraju przybywał nawet po przemianie w upiora. Nice. Wotan, witam, oby ta seria ciągle ciągnęła się w nieskończoność. No nie myślę, że nie w nieskończoność, ale tak 40-50 odcinków może. Wróciłem, a to już było chyba. Wotan, podbij Lotan. Inne państwa, tak, podbiję. Nie ma to jak wieczorny maraton z lotu. Poprzednie dwa odcinki nie dałem rady obejrzeć wraz z premierą. Ładnie załatwiłeś Rohan i Gondor, mam nadzieję, że więcej takich wymagających wojen. Będzie teraz Mordorem, będzie na pewno. Mordor da nam popalić. Weź zrób Mordor i daj mu dobrą dyscyplinę morale. No zrobiłem Mordor, ale daj mu coś innego. Cześć Wotanie, wbijesz do mnie na kanał i podasz mi moje błędy, które robię przy nagraniu EU4. Może potem sprawdzę. Krasnoludy i enty zamiast ludzi. To taka kryptoreklama niby. Niby to sprawdź, sprawdź, ale też i reklama. Spoko, sprawdzę potem. Wotan, a myślałeś, że może, że coś takiego, ale z gry o Tron. Z gry o Tron mamy teraz z Multika, ale może kiedyś zrobię solo serię, ale tam bym grał pewnie Foresterami. Oczy krwawią, twarz tężeje, śmierci baba ciągle wieje. Dzieci spada drugi, trzeci, a jej zmora nie nawiedzi. Wojtuś patrzy i nie wierzy, wciąż koronę ona dzierży. Zajebiste, Krzysztof. Piątka dla ciebie, piękne. Kiedy wojna widzów? O, zaczęło się kiedy wojna widzów. Myślałem, że jeszcze tak z miesiąc potrwa, zanim zacznie się znów kiedy wojna widzów, ale znów będzie kiedy wojna widzów, kiedy wojna widzów. No niedługo, niedługo. Ach, jak zawsze odcinek punktualnie. Komentarz dla statystyk 12 na 10, lol, miałem jedno wyświetlenie, jak wbijam, to nagle 200 plus. Co tak mało komentarzy? No może jest więcej. To jednostki były w nura. Tak, nudna już ta seria, chyba że Mordor się pojawi. Kabanosik? Jak na życzenie, jak na życzenie. Komentarz dla statystyk. Okej, to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Mordor się pojawił, pięknie wygląda po prostu i w następnym odcinku prawdopodobnie skończymy wojnę z Gondorem. No i kurde, tylko czekać, aż Mordor wypowie wojnę naszym sojusznikom, a my wtedy ruszymy im na pomoc, a potem zacznie się już naprawdę wielka wojna. I dajcie mi znać, co sądzicie o wojnie z wielkiej wojnie krasnoludów z elfami, po prostu z Rivendell, z Lothlorien i z Mroczną Puszczą. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Na razie, pa, see ya!